Volunteers for Sport, Europejski Portal Wolontariatu Sportowego. Czy wiesz, że 100 tysięcy wolontariuszy i wolontariuszek pracowało przy organizacji Igrzysk Olimpijskich w Pekinie? Czy wiesz, że w Anglii ponad 15% dorosłej populacji zaangażowane jest w stały wolontariat sportowy? A wartość ich zaangażowania szacowana jest na 14 miliardów funtów rocznie? 70 tysięcy to minimalna liczba wolontariuszy sportowych, jaka będzie pracować przy organizacji zbliżających się Igrzysk Olimpijskich w Londynie w 2012 roku. Wolontariat sportowy odgrywa niezmiernie ważną rolę w codziennej działalności wielu klubów i organizacji sportowych, a także podczas przygotowania i prowadzenia imprez sportowych. W wolontariacie sportowym może działać każdy. Nie mają znaczenia płeć, wiek ani upodobania. Młode osoby dzięki wolontariatowi sportowemu zdobywają nowe umiejętności, poznają ciekawych ludzi, podróżują i uczą się obcych języków. Ci starsi, doświadczeni, niejednokrotnie odnajdują w wolontariacie sportowym nowy sens życia, odzyskują pasję oraz chęć do działania. Jeśli jesteś osobą zaangażowaną w działalność sportową, to portal v4sport jest miejscem dla Ciebie. Wejdź na stronę www.v4sport.eu i załóż darmowe konto. Po zalogowaniu stwórz indywidualny profil, który posłuży Ci do autoprezentacji oraz komunikowania się z innymi użytkownikami oraz organizacjami sportowymi. Wpisz swoje dane kontaktowe oraz informacje o sobie i swoich zainteresowaniach. Pozwoli to na bardziej przemyślane zapisywanie się użytkowników do Twoich ogłoszeń, a organizacjom da możliwość łatwego kontaktu z Tobą. Możesz dodać do profilu swoje zdjęcie, które pojawi się w awatarze. Dzięki awatarom osoby korzystające z serwisu są bardziej rozpoznawalne i łatwo można śledzić ich aktywność. Twój profil to rozbudowane CV, w którym zamieszczasz szczegółowe informacje o sobie, swoim wykształceniu, znajomości języków obcych oraz doświadczeniu i preferencjach odnośnie uczestnictwa w wolontariacie. Możesz wyszukiwać oraz przeglądać profile innych użytkowników oraz organizacji i ogłoszonych przez nie naborów do wolontariatu. Możesz dodawać swoje opinie o wolontariuszach i wolontariuszkach, organizacjach oraz realizowanych projektach. Dzięki systemowi wzajemnych opinii kreowany jest wizerunek i rozwijane jest doświadczenie użytkowników portalu. Wewnętrzny program pocztowy pozwala na bezpośrednią wymianę wiadomości. Jest to więc swoista forma komunikacji i interakcji w ramach społeczności portalu. Masz możliwość zamieszczania własnych zdjęć i materiałów wideo oraz dzielenia się nimi z resztą użytkowników. Najważniejsze jest jednak to, że możesz dołączyć do grup wolontaryjnych ogłoszonych na portalu przez organizacje oraz przez innych użytkowników. Po zaakceptowaniu Twojej aplikacji przez właściciela ogłoszenia dołączasz do grupy wolontariackiej skupiającej wszystkie osoby chętne do współpracy przy danym projekcie. Grupa jest swoistym miejscem spotkań oraz centrum koordynacji projektu.
Sam jako użytkownik również możesz tworzyć takie grupy i oferować wolontariat. Jeśli na przykład koordynujesz jakiś projekt sportowy w Twoim mieście, który wymaga udziału wolontariuszy i wolontariuszek, możesz ogłosić to na portalu v4sport, tworząc nową grupę wolontariacką i znaleźć odpowiednie osoby. Z czasem jakaś organizacja sportowa poszukująca tego typu wolontariuszy może przystąpić do Twojej inicjatywy i zaproponować Ci przejęcie projektu.
This clip features voice substitution. Thanks for listening to Drums on Demand.